Siemanko, z tej strony Farming Game. Dzisiaj zrobię prezentację mapki Państwowe Gospodarstwo Rolne, na której w następnym odcinku będę nagrywał sezon pierwszy, odcinek pierwszy z serii Polskie Rolnictwo. I przeczytam wam teraz kilka takich zasad. PGR zawiera jedno wielofunkcyjne gospodarstwo oraz 6 pól. Mapa w sam raz na single player oraz i też na multi. Mapa posiada skup zboża, trocin oraz drewna. 4 podstawowe uprawy: pszenica, jęczmień, kukurydza i rzepak oraz wszystko potrzebne do hodowli krów. Zapraszamy na naszego fanpage'a Mafia Team oraz na www.youtube.com/mafiateamls. No i to są tyle zasad. Tu mamy obrazki, no i Państwowe Gospodarstwo Rolne. Jeszcze tylko poczekam, aż gra się wczyta i musimy trochę poczekać. W komentarzach możecie pisać, o czym mam rozmawiać na takich odcinkach. No i dajcie jakieś komentarze po prostu i takie tam. Co by jeszcze wam tu powiedzieć? A tak, to po prostu mapka, która zawiera na farmie na przykład widoczny jest wjazd i po prawej stronie wjazd na podwórko, które są dużo garaży, pastwisko krów blisko jest dla owiec, kur. Kury właśnie nie mogę znaleźć. Nie ma chyba ich na mapce, taka trochę zrenderowana, ale bardzo fajna. Tutaj, gdy wjeżdżasz po prawej stronie, masz po prawej stronie, no, gdy wjeżdżasz po prawej stronie, masz po prawej stronie taką naprawę. Na przykład wjeżdżasz na platformę traktorem i pod spodem, na przykład jak karcherem, możesz go trochę obmyć. To właśnie spodobało mi się. Jest tu, jak widzicie, na drugim zdjęciu jest widoczna obora razem z krowami. Krowy nie są z kartonu chyba. Tutaj chyba widoczny jest obornik albo taka górka. Tak wyglądają właśnie pola, tak maks 3 hektary. Wiatrak jest. I właśnie spodobało mi się na najgórszym budynku tej gospodarki jest gniazdo z bocianem. Fajnie to wygląda. Jedyne bociany, które widziałem w Farming Simulator 2015, są nie z kartonu. Trochę musimy poczekać, ponieważ mój komp nie jest taki dobry, ponieważ nagrywam na laptopie. Nie wyciąga za dużo, ale już tak za rok postaram się dokupić jakiegoś dobrego kompa 1 tera, więc będzie wyciągał dosyć lepiej. Ponieważ ta mapka jest dosyć duża, ma dużo szczegółów, więc chyba dlatego trwa długo wczytywanie gry.
No i tak poza tym to nic ciekawego. Ferie się na półmetku, jeszcze tylko tydzień i później do szkoły i mniej czasu na nagrywanie niestety. Ale poza tym trzeba się jeszcze cieszyć. I nic mamy teraz. Akurat mamy wtorek. Siedzą w szkole, a my se gramy i nagrywamy. Filmiki raczej będę wrzucał tak co 2 dni albo co jeden dzień. O, teraz start. Dobra. Na początek oczywiście, o hej. Jeżeli nie jesteś zaznajomymi z przedstawieniem gry, zawsze możesz rozpocząć nową rozgrywkę na mapie Bjornholm, wziąć udział w krótkim szkoleniu wprowadzającym. Nie dziękuję. O, właśnie o tym wam mówiłem, o tej platformie. Dobra, nie będę wam pokazywał. Tutaj mamy syf. Przejdźmy na razie tutaj, na początek. Do wejścia głównego. Wjazdu głównego. Tu w oddali widoczne jest góry, a obok nich są pola. Tu mamy łąkę, która oczywiście też jest sklepem. Wśród natury słychać świergot ptaków. O, i o tych bocianach właśnie mówiłem. Dobra, i wchodzimy do Państwowej Gospodarstwa Rolne, czyli PGR, starodawne PGR. Nie. Tu na początek oczywiście są wszystkie maszyny, które oczywiście sprzedam, ponieważ nie będę ich używał. Mamy miotłę, oczywiście tak. Dobra, przejdźmy teraz w garażu, posprzedamy te wszystkie maszyny niepotrzebne. Zyskamy trochę pieniędzy na fundusze unijne, czyli na naszą gospodarkę. Przyczepy nie chcę. Kultywator nie jest potrzebny. To też nie jest potrzebne. Siewnik też nie jest potrzebny. To też nie jest potrzebne. Oczywiście wszystko mi jest niepotrzebne. Dobra. Teraz wchodzimy do kategorii mod. Wchodzimy w wywrotki. O, i tu właśnie jest ta przyczepa Forfeit, o której was mówiłem. Zakupimy ją za 12 850. Jeszcze Bizona. Oczywiście w dłuższym czasie. Sprzęt leśny nie. O, technologia Bell. Zakupimy tą Sipmę. Zakupimy rozrzutnik obornikowy. Zakupimy też przystawkę do Bizona.
No i oczywiście bizona. O, właśnie to jest ten rosyjski truck combine. Nie wiem, dlaczego go ściągnąłem, ale tak na początek, gdy nie mogłem tego kombajna. Zakupimy jeszcze ciągnik. Pierwszym ciągnikiem będzie 30 z kabiną. I zakupimy tego Ursusa 1, 2, 3, 4 chyba. Do przyczepy. Kupimy go. No i następny odcinek najbardziej lubię w prawdziwym świecie. Na kombajnie się tak fajnie jeździ. Lepsze życie na kombajnie, dobra. Oprowadzę was teraz po tej mapce. Po tej farmie właściwie. Tutaj widzimy... Otworzymy sobie. Tutaj widzimy owce. Czyli oczywiście stodołę z owcami. Oborę właściwie, bo stodoła to tam, gdzie są narzędzia. Zamkniemy. Tu też pewnie coś takiego. O. Przejdźmy teraz dalej. Tutaj widoczne też są różne rzeczy. Tutaj mamy garaże na traktory, maszyny i inne rzeczy, których sobie zapragniecie. Jeśli chciałby ktoś link do tej mapki, niech zapyta po prostu mnie. Tutaj mamy oborę z krowami i cielakami. Tutaj jest klatka, jakaś wejście. No, klatka taka. Tutaj mamy pastwisko krów, tych prawdziwych. Mogę nawet zakupić. Zakupię dwie krowy. No i tak to wygląda. Tutaj się pasą. Tu można do nich wejść, wjechać jakimś mniejszym traktorem. Tutaj jest stóg siana. Siana. Tutaj będę miał taką stodołę na baloty. I tutaj mamy obok. Tutaj będziemy wysypywać naszą kiszonkę. Nie kiszonkę to się nazywało. Nie, to raczej chyba jest kiszonka. Siano kiszonka to są te baloty. A to się nazywa kukurydza, kiszonka. Raczej kiszonka. Tutaj jest jakaś ziemia. O, i bagi są. Tutaj jak też są ten stóg. Tu raczej są ziemniaki jakieś zakryte. Dobra, przejdźmy dalej. Tutaj mamy silosy. Open cage. Tutaj mamy stodoły. Wejdźmy do jednej. Niech się na razie wrota otworzą. I tutaj mamy stodoły na jakiegoś traktora, ciągnika. To w późniejszym czasie, dobra, na razie ją możemy zamknąć. No i przejdźmy teraz w ciąg dalszy. Tutaj jest miejsce na obornik.
Tam już byłem. Dobra, jeszcze zostało nam kilka rzeczy i przejdziemy do maszyn. Została nam tylko jakaś tutaj obora. Tutaj będziemy wysypywać nasze zboże. Sypywać, wysypywać. Tutaj chyba raczej. Albo w tej stodole też chyba też coś jest. Tutaj są do opryskiwacza nasiona. Tutaj są nasiona do siewnika. Nie, któreś tu... O, tutaj też są jakieś nasiona. Dobra. Słychać było nasze krowy. Właściwie. O, tutaj mamy bramę, która się automatycznie otwiera, jak podjeżdża do niej ciągnik lub inna maszyna.